Parówki to nie warzywo. Dzisiaj jest dobry dzień. W stand-upie mógłbym pracować. Taki ubaw popachy. Dzisiaj będzie o gadżetach, bo każdy lubi gadżety. Generalnie nie piję, więc otwieracz do piwa w żaden sposób nie jest mi niczym do szczęścia potrzebny, natomiast uwielbiam Batmana i co ważne, on ma tutaj takie elementy, którymi można na przykład przykręcić lub odkręcić śrubkę, że Batman jest wtedy, kiedy jest potrzebny. Ale o to właśnie w tym wszystkim chodzi, żeby te gadżety były nie tylko ładne, ale i funkcjonalne. No i oczywiście opaska fitnessowa, bo bez tego po prostu człowiek by nie wiedział, kiedy ma się wziąć do roboty. <laughs> To, to jest lepsze niż bacik, taki bacik, który sprawia, że człowiekowi czy się chce, czy nie, to jednak idzie trochę poskakać, idzie trochę potrenować. Multitool. Każdy musi mieć multitoola. Wszystko jest. Wszystko jest na swoim miejscu. Nie ma takiej skakanki, która by wytrzymała więcej niż sto tysięcy skoków, przynajmniej z mojego doświadczenia tak wynika, że skacząc na balkonie, obijając tą, tą skakanką o, o podłoże, sto tysięcy skoków to jest maks, ile ta skakanka może wytrzymać. No ale też nie ma co oszczędzać, bo ostatnie doświadczenia pokazują, że oszczędzanie na skakance sprawia, że i tak trzeba będzie kupić jeszcze jedną, żeby te rączki były odpowiednie. Raz, że ta linka się łamie, dwa, że nie wszystkie te rączki są dobrze dostosowane i niektóre po prostu potrafią być tak wkurzające, że po prostu odechciewa się skakać. Ostatnio pojawił się też nowy gadżet, pewnie ktoś zauważył, może nie. Chodzi o te obciążenia. Może uda się spalić więcej kalorii, skacząc właśnie z tymi obciążeniami, ponieważ szczerze powiedziawszy, nie zawsze mam czas na to, żeby godzinę czy godzinę piętnaście poświęcić na to, żeby skakać na skakance. A może na przykład z takimi obciążeniami spalimy dokładnie tyle samo kalorii, tylko że w czasie na przykład o połowę krótszym. Trudno powiedzieć, czy się sprawdza, czy nie, ponieważ nawet sprawdzałem to na swojej opasce i I niewątpliwie ten trening jest krótszy, no bo jest po prostu cięższy, ale czy w związku z tym spala więcej kalorii? Nie powiedziałbym, przynajmniej z liczb to nie wynika. Odnoszę też ostatnio wrażenie, że trochę ta opaska fitnessowa mnie oszukuje i, i pokazuje po prostu spalenie dziesięć kalorii na minutę, obojętnie czy skaczę z obciążeniem, czy skaczę bez obciążenia, czy skaczę bardzo intensywnie, czy skaczę mniej intensywnie. Po prostu co minutę spada, czy podnosi się o dziesięć tutaj, więc mam wątpliwości a propos tego, czy to daje jakieś rezultaty, chociaż jakby na chłopski rozum biorąc, im bardziej intensywny trening, im częściej, to tym będziemy spalać więcej kalorii. W tym momencie będzie to bardziej e, intensywne i bardziej dla naszego ciała odpowiednie, więc Wychodzi na to, że tak, no, że to powinno zadziałać, przynajmniej tak na chłopski rozum. A propos tego, ponieważ ostatnio też łapię się na tym, że coraz częściej nie przestrzegam diety, ale albo raczej wracam do tych starych zwyczajów, które były zanim wziąłem się za siebie, zanim zacząłem skakać na skakance, zanim zacząłem ćwiczyć i, i wracam do tego podżerania i słodyczy i tych rzeczy wysokokalorycznych. Mało tego, ostatnio też zakochałem się w pieczeniu chleba i to oczywiście jest fajne, że za każdym razem testuję, czy to jakąś inną recepturę, czy jakiś inny sposób przyrządzania. Natomiast faktycznie tej mąki wżera się strasznie dużej ilości i, i zaczyna to wychodzić jakby poza kontrolę. No i jeszcze jedna rzecz związana z cardio, z tym ćwiczeniem na skakance, skakaniem e, i, i ruszaniem się w ten sposób właśnie, że po prostu po tych ćwiczeniach chce się strasznie jeść, a głód dopada szczególnie wieczorem. Więc ostatnio nawet zacząłem się bardziej pilnować i, i zwracać na to uwagę, a skoro już to zauważyłem, to już to jest jakiś dobry sygnał, że, że przynajmniej widzę to i, i coś widzę, że jest nie tak. Nawet ostatnio złapałem się na tym, że mam taki zwyczaj. E, oglądam wieczorne wydania e, informacyjne, wydarzenia, fakty, wiadomości rzadko. E, i, i łapię się na tym, że po prostu w trakcie tych programów informacyjnych e, jem kolację, jem coś. E, w zależności jak długo trwa ten program, tak po prostu tyle czasu jem, więc e, jeżeli na przykład w połowie faktów się okaże, że mi się skończyła kolacja, to dokładam sobie dalej. A łapię się też na tym ostatnio, że moja pojemność jest w tym momencie absurdalnie wysoka, w sensie mam takie wrażenie, że mogę zjeść wszystko i mogę siedzieć przy stole nawet i trzy godziny i nie będę najedzony. To znaczy w ogóle się łapię na tym, że mm, nie wiem w momencie, nie wiem w którym momencie jestem tak naprawdę najedzony. To znaczy są takie momenty, kiedy jem, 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 aż w końcu łapię się na tym, że źle się już czuję, więc wtedy kończymy. Są takie momenty, kiedy jem, nie czuję się najedzony, ale mija na przykład piętnaście dwadzieścia minut i czuję się pełny. Są takie momenty, kiedy się zastanawiam, czy na przykład wypicie czwartej czy piątej kawy nie sprawia, że ja po prostu jestem pełny, ale czy to oznacza, że jestem najedzony i mam energię? Trudno powiedzieć. Staram się zwrócić na to większą uwagę. Zobaczymy, z jakim skutkiem. Niewątpliwie jedzenie na przykład pięciu porcji warzyw i owoców dziennie jest trudne. Przecier pomidorowy to można już traktować jako jedzenie pomidorów, czy nie? Więc makaron z sosem pomidorowym to jest już porcja warzyw, czy już, czy jeszcze nie? Prosta metoda na to, jak schudnąć. To znaczy robić coś, czego do tej pory się nie robiło. Jeżeli ćwiczyliśmy trochę, to ćwiczyć trochę więcej. Jeżeli jedliśmy dobrze, to jeść trochę lepiej. Jeżeli na przykład w moim wypadku pochłaniałem dużo słodyczy i piłem dużo napojów gazowanych, no to odstawiamy i słodycze, i napoje gazowane, chociaż są takie momenty, że po prostu mi tego strasznie brakuje i wtedy Albo jeżeli na przykład, no właśnie, pojawia się też kwestia alkoholu. W moim wypadku to akurat nie jest problem, ponieważ praktycznie go nie piję, chociaż są takie momenty, jak na przykład piątek wieczór, kiedy weekend jest wolny i człowiek sobie myśli, a to przy filmie można by coś fajnego i tak dalej. Zapominam o odpoczynku, to znaczy z jednej strony na początku fajne było to, że pilnowałem, żeby codziennie skakać na skakance, ale zapominałem o tej regeneracji i tak jak na początku jeszcze, kiedy się za to wszystko brałem, czyli była pandemia, zamknięcie w domu i tak dalej, więc był czas na to, żeby się wyspać. Z kolei zacząłem się łapać na tym, że przecież teraz już normalnie chodzę do pracy, spędzam ten czas w pracy i oprócz tego normalnie też codziennie skaczę. I tak jak tych skoków zaczyna mi oczywiście brakować, jeżeli robię sobie jakąś dłuższą przerwę, to też zapominam o tym, że przecież powinienem trochę odpocząć, trochę odpuścić, bo raz, że może się okazać, że te treningi po prostu są nieefektywne. Jeżeli jesteśmy zdenerwowani i sięgamy na przykład po coś słodkiego na poprawę humoru, to jest pewna ilość tych słodyczy, którą jesteśmy w stanie przejeść i czuć się dobrze, ale powyżej tego progu to po prostu już tak naprawdę tylko i wyłącznie zapychamy się tymi słodyczami, ale poziom zadowolenia wcale w związku z tym nie rośnie, więc gdzieś dochodzimy do tej granicy i po przekroczeniu tej granicy po prostu to już zaczyna być bez sensu. Więc staram się przynajmniej pilnować tego, żeby to po prostu nie było bez sensu. Tak mi się wydaje. Przynajmniej na tym etapie jesteśmy. I tutaj z pomocą przychodzi mi... Ja to lubię takie książki, bo w tym momencie mam takie poczucie, że to jest odpowiedź na wszystkie moje pytania. Najbardziej przekrojowa i kompletna książka o aktywności fizycznej, jaką kiedykolwiek stworzono. To jest ta książka. Jak trenować na czymkolwiek, gdziekolwiek i kiedykolwiek. I szczerze powiedziawszy, na razie jestem na czterdziestej stronie. To nie za daleko. Szczególnie, że zdarzają się sytuacje, w której są tylko i wyłącznie obrazki, więc okej. <laughs> Plus jest taki, jakby ktoś szukał, książka z obrazkami. Warto po to sięgnąć. Ale wierzę, że właśnie ta książka odpowie na te wszystkie moje wątpliwości co do treningu. To co? Na razie tyle. Jeżeli macie jakieś fajne gadżety, to podzielcie się, nie wiem jak, ale może na przykład przez Facebooka. Zwolnienie z W F u, zapraszam na tego Facebooka. Jeżeli na przykład nie mam jeszcze Twittera, nie mam jeszcze Instagrama, już nie mówiąc o TikToku, Snapchacie i innych. Na razie trzymamy się YouTube'a i trzymamy się Facebooka, więc jeżeli ktoś potrzebuje się skontaktować, to albo właśnie przez YouTube'a i, i komentarze, albo po prostu przez Facebooka. A ja was zachęcam do tego, żeby skakać codziennie na skakance, bo mnie się to przydało i w ten sposób pozbyłem się dwunastu do trzynastu kilogramów, ale jeżeli nie będę pilnował diety, to wszystko to szlag trafi, więc trzeba na to uważać. Na razie to tyle. Do zobaczenia.